Żytko poszło w górę, ale już patrzę, trochę brązowieje, bo przymrozek i ten śnieg, co wczoraj spadł. Patrzę, przyblokowało je, trochę ścięło. Ale może jeszcze kiedyś trochę dorzuci azotu, to znowu ruszy, jak przymrozków nie będzie. Rozrzutnik pomalowany, listwy założone. Łańcuch już też założyliśmy. Mieliśmy dzisiaj jechać. Dowotowany, wszystko nasmarowane, tylko wietrzysko się mówi w plecach wległo. Tego krowa jeszcze zresztą. Pójdzie jutro też na sprzedaż, to jutro też nie będzie raczej filmiku, nie ma filmiku, bo jest trochę roboty przy tej krowie. A u was jak z tymi albo cielakami, bo raz jeden też ktoś mi mówił, że padają. Bo jak i zresztą weterynarz mówił, z 2010 roku to koronawirus już panuje na cielaki, kiedy był ten 10, to był ten spis. I wtedy to też kiedyś, pamiętam, padali. I tak najbardziej to się mówi, co 10 lat jest spis i najbardziej tak się mówi i padają, bo jak to nawet mówili, żeby rolnikom było mniej bydła, żeby chowali. Ludzi jest coraz więcej do utrzymania, ale żeby mniej mieli, no. Jest dużo osób, które jeszcze mnie ogląda, ale jeszcze nie zasubskrybowało. Fajnie by było, jakby dali suba. I ciekawie jakby było, no bardziej się mówi, oglądalność by była, no. Bo jak wrzucę filmik na 2 minuty, a oglądają tylko minutę, to jak się mówi, bardzo to trochę zniechęca, żeby takie dłuższe robić. Ale jest dużo osób, którzy oglądają dłuższe, jak wrzuciłem, oglądają całe filmy. Za to bardzo dziękuję, za te subskrypcje, już seteczka będzie, bez jednego już jest setka. I lecimy dalej zaraz z filmami. No teraz, jak mówiłem, zaraz będzie niedługo z wywalania, z orki, trochę z uprawy. Zaraz będą się pojawiać trochę ciekawsze z pola. Hej.